To bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców Wyszomierza. We wtorek osiemnastego czerwca burmistrz Nowogardu Robert Czapla podpisał z wykonawcą firmą Demgrad umowę na wybudowanie świetlicy wiejskiej w Wyszomierzu.
Inne sprawy będą realizowane, będą realizowane na bieżąco.
Dokument podpisano w obecności między innymi przewodniczącego Rady Miejskiej Stanisława Saniuka.
Ja w związku z... Można powiedzieć, że po czterech przetargach i dwunastu ofertach znaleźliśmy wykonawcę na budowę świetlicy w Wyszomierzu. Jest to firma Demgrad pana Adama Dębińskiego, firma znana, bo wykonująca szereg inwestycji w gminie Nowogard. Jedna z ostatnich bardzo dobrze wykonanych to kapitalny remont szkoły podstawowej numer dwa. Firma pana Adama jest znana tutaj na rynku i co do rzetelności nigdy uwag nie mieliśmy i mamy nadzieję, panie Adamie, że również w tym przypadku firma stanie na wysokości zadania i będziemy dumni, że lokalna firma wykonuje nam inwestycje. Kwota, za którą wykonawca zgodził się zrealizować inwestycję, to siedemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt siedem groszy brutto.
Na budowę świetlicy w Wyszomierzu burmistrz pozyskał dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej.
Ja już straciłem nadzieję, że na przełomie roku, że wyłonimy wykonawcę.
Skutecznie doszliśmy do tego, że w końcu ta, ten przetarg został ogłoszony, że znalazł się inwestor.
Chciałem podziękować, że w końcu do, doszło do tego panu burmistrzowi.
Że ta świetlica powstanie za mojej kadencji. Do dzisiaj dotrzymujemy słowa i podpisujemy umowę.
Świetlica wiejska będzie wybudowana na terenie sąsiadującym z boiskiem. Ma powstać w ciągu dziesięciu miesięcy.